Mój bardzo drogi, człowiek jest tajemnicą. Nie wiemy właściwie, kim jesteśmy, jeżeli nam ktoś inny nie powie, kim naprawdę jesteśmy. Widzimy dzisiaj jakiś ogromny brak szacunku do ludzkiego życia i zastanawiamy się nad tym, jaka jest różnica pomiędzy nami a zwierzętami. Ciało ludzkie jest podobne do ciała zwierzęcego, czy powiedzmy ciało zwierzęce jest podobne do ciała ludzkiego. Czy zatem nie jesteśmy po prostu zwierzętami? No i na przykład biologowie bardzo chętnie tak traktują człowieka. Wszystkie te praktyki laboratoryjne yy, zapoczątkowania życia ludzkiego poza ustrojem żywym są bardzo wyraźnie wskazówką, że człowiek yy, traktuje człowieka jako zwierzę, przedmiot badań laboratoryjnych. Jednak trzeba widzieć, że jest różnica. Uważamy, że możemy rozpoznać, kim człowiek jest po jego działaniu. Zwierzę w swoim działaniu jest ograniczone do porządku biologicznego. Widzimy to doskonale na filmach o zwierzętach. Tam zwierzęta zdobywają pożywienie i tam zwierzęta rozmnażają się. To czysta biologia. Otóż widzimy, że człowiek nie jest ograniczony tylko do zyskiwania pożywienia i do rozmnażania. Będziemy jeszcze, mam nadzieję, mówili o rozmnażaniu, bowiem ta różnica polega na tym, że żadna istota zwierzęca nie jest tak nastawiona przeciwko innym istotom swojego gatunku jak człowiek. Człowiek morduje drugiego człowieka i to w ogromnych ilościach. Nie ma takiego gatunku zwierzęcia, które by tak tępiło przedstawicieli swojego gatunku. Kim zatem jestem? Otóż widzimy, że człowiek jest jednak czymś więcej niż zwierzę. Otwarty na rzeczywistość, na, rzeczywi- na rzeczy, które są wokół niego, otwarty na samego siebie i również otwarty na to, co jest od niego wyższe.
Człowiek wybiera tak jak zwierzę. Czy zwierzę wybiera tak jak człowiek? Wie, co się da zjeść, czego się nie da zjeść. Wie, z czego zbudować gniazdo. Ale człowiek wie, że wie. A zwierzę nie wie, że wie. Człowiek wie, że wybiera. Zwierzę nie wie, że wybiera. Jesteśmy więc jednak kimś innym nim, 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 niż zwierzę. My mówimy, że zwierzę to jest jednak coś, a człowiek jest ktoś. No dobrze, ale czy ty sam siebie traktujesz jako kogoś? Czy ty innych ludzi traktujesz jako kogoś? Czy ja traktuję innych ludzi naprawdę jako kogoś?